Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem słączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartem, będziemy Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem. Złączym się z narodem. Jak czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze. Dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski Z ziemi włoskiej do Polski Za twoim przewodem Złączym się z narodem Już tam ojciec do swej basi Mówi zapłakany Słuchaj jeno, pono nasi Biją w tarabany Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem.